Wpadajcie do Susza!
Pierwsze triatlony, że nie, nie było takiego rozmachu, nie było nic. A potem jakoś żeśmy, jakoś żeśmy się włączyli w to wszystko. Chcemy wyglądać super, no to mówię, peruki ściągamy nieraz z Anglii, nam, ale to mamy, mają tam po funciaku, nie? Różne, różnorodne przebrania mieliśmy, nie? No to mówię, nawet zakonnica tańczyła im tam <laughs> mieliśmy. Megafon sobie kupiłam, z internetu sobie ściągnęłam i wtedy się drę, nie? To tam jak zobaczę napis tam jeszcze nazwisko jakieś czy coś, to już wiem na kogo krzyczeć, nie? I tam już tam po imieniu, żeby cisnęła, albo pedałuj, pedałuj, albo tam no takie różne już tam wtedy już syrenę strażacką. No, no też żeśmy zajechali chyba dwie syreny te strażackie. Faceci facetami, nie? Ale my popieramy kobiety. Kobieta jak pędzi, jak daje, dogania faceta albo przygania, to my jesteśmy z nią i koniec. Facet to jest normalne, że to jest tam, jest, ale kobieta to jest wyczyn taki, że aj, zgrabne, i z tymi włosami, lecą te warkocze na plecach i tutaj, no super. Czasami chciałabym tak być na tej mecie, nie? I zobaczyć, jak tam wbiegają i tu, no, no ale nie dane nam jest, no w trzech osobach nie występujemy. Także już teraz mamy już nie tylko, no mówię Bronowo, nie? Różnowo, Ulnowo, Michałowo, Babięty. Rok rocznie te trasy się rozrastają. Żeby zadziwić naszych, mówię, triatlonistów, to nie wiadomo, co będzie trzeba wymyśleć. Tylko mieszkańcy, to jest ich udział. Mieszkańcy pomagali, mieszkańcy wszystko robili, mieszkańcy wychodzili.
Bronowo zawsze z wami!
Super, super. I dlatego mówię, ciągniemy zawsze ten wózek do przodu, a do przodu, tak jak oni. <laughs>